Witam serdecznie. Jest piątek przed drugim lotem konkursowym gołębi młodych rocznika 2019. Bardzo wiele osób pyta mnie o to, co podaję, jak podaję i kiedy podaję. Więc doszliśmy do wniosku razem z żoną, że będziemy wrzucać takie filmiki krótkie w tematyce typowo podawania środków. Więc dzisiaj jest, tak jak mówiłem, piątek. Przed drugim lotem konkursowym, koszowanie w sobotę, lot w niedzielę. Lot się zapowiada, nie pamiętam miejscowości, chyba Milicz, 176 km do mnie z mocnym wschodnim wiatrem, czyli takim czołowym, bocznym, spychającym trochę ku południu. No i co? No i będziemy mieszać teraz wodę drugi raz, bo już raz wodę podawaliśmy rano. Była z tym samym zestawem, czyli z tą naszą bombą energetyczną. Jako że lot się zapowiada, jaki się zapowiada, to dzisiaj na drugie pojenie, czyli teraz około godziny 12 drugi raz dostaną znowu tą bombę energetyczną, gdyż wodę staram się wymieniać, tak jak mówiłem, minimum 2 razy dziennie, a jeśli podajemy je z takimi właśnie środkami, które łatwo fermentują, to jest to nawet 3 razy dziennie. Mamy 140 gołębi młodych, <coughs> tam trochę ponad do lotu, więc podajemy, rano podaliśmy 5 litrów wody, to wszystko wypiły. Podajemy je do pojemników małych, litrowych, tych belgijskich, tak żeby było to wypite, żeby długo nie stało. No i są to środki, które dość łatwo fermentują przy słońcu i tak dalej, więc szybko je zmieniamy. Więc podajemy mum w dawce zalecanej przez producenta. Jest to mum, tak żeby nikt nie miał wątpliwości. Mum też często hodowcy mówią, że się ciężko miesza z wodą, dlatego my go najpierw wsypujemy do suchego wiaderka, później zalewamy czystą wodą. Następnie do tego dodajemy wszystkich innych produktów. Carni Speed. Zawsze te produkty przed podaniem wstrząsam. Zmiarka 20 ml. Carni Speed podajemy w dawce 10 ml na litr wody, czyli na 5 litrów. Dwa kubeczki to jest 40 ml. Jeszcze pół kubeczka, czyli 50 ml. Do tego jest Carni Speed, żeby nikt nie miał wątpliwości. Do tego Rotosal, też w dawce 5, tym razem 5 ml na litr wody, w strzykawce jest 6, czyli 6 razy 4 jest 24. I żeby było dokładnie, jeszcze mililitr dobieramy i wstrzykujemy. Jest 25 ml, czyli 5 ml na litr wody. I ostatnim środkiem, który jest podany, jest Beta-Amin Forte. Na karmę dzisiaj rano też poszedł Beta-Amin Forte razem z RO200.
To podajemy 15 ml na litr, czyli 40, 60 i jeszcze 15. I jest 75 ml na 5 litrów wody. Rano podawaliśmy na karmę Beta-Amin Forte razem z RO200, więc zjadły gołębie około godziny 12, mają dosypywaną karmę, już wtedy czystą. I po oblocie wieczornym kolejny raz mają dosypywaną czystą karmę, już nic więcej nie dostają. Jutro czysta woda, czysta karma i teraz nasze mieszanie. Żeby się dobrze wszystko wymieszało, to robimy to wstrząsowo. Gdy już jest wymieszane, dolewamy resztę wody do pełna, do tych 5 litrów. Jedno wiadro ma 10 litrów, więc dwa pojenia. Po 5 litrów jest pełna dycha. Teraz około, jest mówię, godzina przed 12, o 12 wstawię tą wodę. Dokarmię gołębie jeszcze tą suchą karmą. I co? I po prostu wypiją to do oblotu wieczornego. Jak pójdą na wieczorny oblot, albo nawet wcześniej, zobaczymy jak im to tam pójdzie, ile zjedzą, ile wypiją, to po wieczornym oblocie już zawsze mają czystą wodę. I tak jest w każdy dzień tygodnia, że po oblocie już wieczorem, jeśli wypiją to, co mają wypić i im braknie, to już kolejne, to trzecie pojenie jest czystą wodą. Aczkolwiek, no mówię, zazwyczaj są to dwa pojenia, tylko w te dni energetyczne, czyli w niedzielę, wtorek i piątek ta woda jest wymieniana nawet 3 razy dziennie. Jeśli to jest środa, czwartek, czyli woda z Blitzformem, to jest wymieniana po prostu po tych tam 6-7 godzinach, zależy jaka jest też temperatura i tak dalej. W sobotę jest czysta woda, więc ta czysta woda jest po prostu wstawiana przed lotem i też jest o dziwo wymieniana, bo też później jak już tam mają być przed koszowaniem, 3-4 godziny przed koszowaniem znowu tą wodę wymieniam na tak samo czystą wodę, ale po prostu uważam, że jak się im wstawi tą wodę taką odstaną, ale świeżą, to one chętniej idą się jeszcze jej napić. Jak ona już stoi kilka godzin, to nie jest aż tak chętnie pita. Dlatego no tyle z dnia z piątku. Wiecie, jak to w piątek u nas wygląda. Z reguły wygląda to bardzo podobnie, nie tak samo, ale bardzo podobnie. Karma energetyczna dzisiaj poszła, Galaxy Energy z Bayersa i to naprawdę jedzą jej dużo, bo ja tam nie znam się na tym wyliczaniu na te gramy, ale rano wsypałem 3 kg na te 140 gołębi, zjadły to. Później troszeczkę im dosypałem jeszcze około 2 kg, też praktycznie już tam widzę, że mało co tego jest. W południe dostaną jeszcze kolejne 2 kg. No i wieczorem już dostaną takie też karmienie, dam około 3 kg, żeby na pewno, wiadomo, że z tego coś tam zostanie do jutra, to czego nie lubią, zostanie do jutra.
No natomiast no tak się to odbywa, nie? Przy wieczornym karmieniu wyczyszczę to, co zostało z dnia. Razem z tym, jeśli tam zostało jeszcze jakieś ziarno z dodatkami, delikatne, jakieś śladowe ilości, wyczyszczę te karmniki, wymyję, zasypę czystą karmą i po prostu ta czysta karma, co zostanie do jutra, to już zostanie i jutro rano po prostu znowu wysypę wszystko, wyczyszczę karmniki i znowu zasypę to wszystko czystą karmą energetyczną przed lotem. Także tyle w tym krótkim filmiku z dnia dzisiejszego. Dobry lot hodowcy, będziemy nagrywać coś po przylocie gołębi.